Diabła.
Gray! Do cholery, odezwij się!
Easy. Jestem. Easy. Słyszysz mnie? Szlak. Sebastianie.
Lukanie, Sagramorze, Elianie. Straciliśmy kontakt z Percivalem i Galahadem. Potrzebuję pomocy wszystkich rycerzy w pobliżu Crystal Palace.
Pani, wygląda na to, że nikt nie przeżył katastrofy.
Easy. To ja.
Gray? Gray, odezwij się! Gdzie jesteś, do cholery? Uwaga! Sir Galahad żyje! Znajdźcie go!
Zajmę się tym. Idźcie do rady.
Grey.
Spokojnie, Izzy. Dołączę przed sukcesją.
Mes pensées sont avec vous, monsieur.
Moje kondolencje. Sir Percival był wielkim człowiekiem. Najlepszym z nas. Pozwoliłem sobie je odłożyć. Wiem, że to wbrew przepisom.
Graysonie, nie obwiniaj się za to. Przegoń te uczucia.
Jak mogę? Był moim mentorem. Bratem.
Owszem, był. Ale skup się na nadchodzących uroczystościach. Reszta może zaczekać.
Pozostało zbyt wiele pytań, Alesterze. Mam zamiar poznać na nie odpowiedź. Pomszczę śmierć Mallory'ego.
Proszę cię, nie pogrążaj się w myślach o zemście. Wiodą do szaleństwa. Chodź. Rada nas oczekuje. Lord Hastings zmierza do nas z siedziby kompanii. Chcę ci podziękować osobiście za uratowanie życia jego i innych ludzi na pokładzie. Kompania ma u ciebie dług wdzięczności.
Sir Percival służył naszemu bractwu przez ponad 6 wieków. Widział, jak upadały królestwa i jak inne zajmowały ich miejsca. Był świadkiem narodzin mieszańców i niestrudzenie z nimi wojował. A wszystko, czego doświadczył, zawdzięcza łasce kielicha, Graala, czarna woda krążąca w naszych żyłach i więź jednocząca zakon. Eliksir, który leczy wszystkie rany i przedłuża życie śmiertelników. Jednakże nie zapewnia nieśmiertelności. A teraz Sebastian Mallory vel Percival nie żyje. Pasowanie rycerzy w naszym zakonie następuje niezwykle rzadko. Wyłącznie gdy umrze jeden z pełniących w nim posługę. Zgodnie z tradycją nowi rycerze przyjmują imiona swoich poprzedników. Zebraliśmy się tutaj, by celebrować właśnie taką uroczystość.
Z pradawnej krwi. Graal tchnie nowe życie. Czy ty, Marii, Józefie, Paulu i Froku, Gilbercie Dumoutier, Markizie Lafayette, przysięgasz strzec uświęconych praw zakonu? Czy przysięgasz oddać życie dla dobra naszej sprawy?
Sercem i duszą.
Pij. Niech ten Graal tchnie w ciebie nowe życie. Poprzez ten akt zostajesz włączony do tego zakonu. Od teraz tylko twoja krew będzie wypełniać tę fiolkę. Niech czarna woda ci służy. Używaj jej mądrze. Mianuję cię Sir Percivalem, sługą wielkiego króla i rycerzem okrągłego stołu. Powstań, Sir Percivalu, i zasiądź przy należnym ci miejscu przy stole. Straże! Wynieście ciało Sebastiana Maloriego z komnaty i złóżcie je w krypcie.